Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i dzisiaj między innymi o moim takim małym sekrecie tradingowym. O tym Wam powiem, ale zanim o tym powiem, to takie parę informacji ala tematów ogólnych ze świata krypto. I tak lubię sobie po prostu popatrzeć na komentarze z rana, zobaczyć, o czym piszecie i jakie tematy są na topie w tej chwili. I jednym z takich dobrych tematów oraz pytań, na które ja myślę, że między moimi wszystkimi materiałami gdzieś co chwilę daję odpowiedź na to pytanie, ale które na pewno się powtarza wielu osobom w świecie krypto, szczególnie jeżeli ktoś jest, o tutaj kolega widzę, miesiąc czasu subskrybuje kanał, więc może mieć, ma prawo, nie, miał prawo nie słyszeć tego, jak o tym mówię, to jest jakimi logicznymi argumentami kierować się przy wyborze altów pod hossę. I to jest właściwie, tak jak napisałem tutaj, bardzo dobre pytanie. I tak jak wspomniałem, prawdopodobnie między moimi różnymi materiałami, o których piszę, to znachodzi się odpowiedź na to, jakimi kryteriami ja kieruję się, ponieważ takie, wiecie, rzucanie <clears throat> błotem, żeby nie powiedzieć czym innym, w ścianę i patrzenie na to, co przyschnie i zostanie, to nie jest dobry sposób. Zwykle cała logika przy altach to jest pierwsza rzecz, to jest być jak najwcześniej, to jest numer jeden, o czym zawsze mówię. Nawet ostatnio ten materiał, jeżeli nie możemy być mądrzejsi, jeżeli nie możemy oszukiwać, to na 100% możemy być pierwsi. I to jest takie hasło z tego filmu, o którym ostatnio mówiłem. To jest numer jeden, a następnie jak najszybciej, robiąc swój własny research, rozłożyć na czynniki kto, dlaczego, jak, takie mentalne podejście, a następnie tokenomię, dystrybucję, wszystko z tym związane, również rozkładać na czynniki pierwsze. I oczywiście początkujący w świecie krypto niekoniecznie od razu mają tą umiejętność rozkładania tego na czynniki pierwsze w ten sposób, dlatego między innymi opierają się na tym, co mówią osoby, które są dłużej w świecie krypto i opierają się na ich doświadczeniu i wiedzy, przy czym bardzo często opierają się z zamkniętymi swoimi oczami, co później, jeżeli rynek weryfikuje tą analizę, to wtedy te osoby automatycznie szukają, okej, dlaczego ja to zrobiłem, kto mi to podpowiedział. To jest złe podejście, ponieważ, tak jak powiedziałem, gdy przeanalizujesz wszystko i rozłożysz na czynniki pierwsze, ciągle, ciągle zostaje dużo niewiadomych, które później z czasem wychodzą na wierzch i decydują o tym, w jaki sposób rynek weryfikuje daną kryptowalutę i na przykład również twórców tej kryptowaluty i tego projektu i wszystko inne. Ponieważ na samym końcu ciągle nie masz pewności, nawet gdy wszystko przeczytasz i wszystko przeanalizujesz, czy to, co zrobiłeś, gdzieś z tyłu nie ma zaszytej złej intencji. Więc logika logiką, mentalność mentalnością, a na samym końcu czas weryfikuje, czy obstawiliśmy odpowiednio. I na tym to wszystko polega. Więc mam nadzieję, że nowe osoby w świecie krypto, jak i osoby, które już dłużej są w świecie krypto, dokładają do swojego, nie wiem, do swojego pasa umiejętności następne narzędzia, jak co weryfikować, gdzie są, że tak powiem, słabe punkty. No między innymi można by było sobie bardzo prosto powiedzieć na przykład Celsjusz. Gdzie był słaby punkt Celsjusza, o którym wszyscy wiedzieli, ale poprzez to, w jaki sposób był produkt przedstawiany przez samego twórcę, było to zamiatane pod dywan i ukrywane. Centralizacja. To był ten punkt i wszyscy o tym wiedzieliśmy. Ale tutaj opierało się to na dobrym imieniu twórcy Alexa, który sobą reprezentował, swoją twarzą reprezentował ten produkt. Mimo to nie przeszkadzało to, aby po prostu w pewnym momencie zrobić tak zwany rug pull plus inne machloje z tyłu i położyć produkt totalnie na łopatki. Więc tak to wygląda. Jakimi logicznymi argumentami kierować się? Możemy wszystkie argumenty logiczne rozpisywać i rozkładać na czynniki pierwsze, potem mentalnie do tego również podchodzić, kto, jak, dlaczego, jakie motywacje, czy i następnie to z czasem weryfikować i tyle. Więc tak to widzę. To jest taka podstawa tego, od czego moglibyśmy zacząć w krypto. A jedną z ciekawych rzeczy to jest to, że podczas Tak jak mówię, celem w ogóle każdego w krypto jest to, aby po prostu tutaj finansowo zyskiwać do przodu i jednym z takich narzędzi, o których ja bardzo często mówię, jest ten trading, czyli krótkoterminowy trading. Długoterminowy trading, kupujesz Ethereum, Bitcoina, jakiegoś alta, trzymasz, czekasz na hossę, sprzedajesz wtedy. To jest również trading. Krótkoterminowy trading to jest ok, jestem na rynku, jestem aktywny na rynku, patrzę, jak się zachowuje rynek i wykorzystuję to. Plus do tego używam narzędzi, które są mi dostępne, między innymi pożyczki od giełdy, czyli tak zwanej dźwigni. I dzisiaj chciałem powiedzieć jedną rzecz, że wiele nowych osób, patrząc na giełdę, patrzą z przerażeniem w to, w jaki sposób to wszystko tutaj się dzieje i jak to wszystko pojawia się i znika, i słyszą różnego rodzaju historie, wręcz koszmarne, niestworzone od różnych swoich kolegów, którzy początkowali, zostali rozjechani przez giełdę i tak dalej, nie biorąc pod uwagę jednego. Możemy zacząć swój trading, swoją naukę od absolutnie zerowego ryzyka, o czym już mówiłem, a więc wziąć swoje darmowe i tutaj, jeżeli wejdziecie na Bybit, i Bybit ma to narzędzie świetnie rozbudowane, jeżeli wejdziecie na Bybit i od tej giełdy, jeżeli w ogóle macie zamiar zacząć swój trading, zacznijmy od czegoś, gdzie jest właściwie to wszystko w odpowiedni sposób poustawiane, rozbudowane i gdzie możemy się tego nauczyć w najlepszy możliwy sposób. A więc stąd też dlatego właściwie polecam zaczynać od giełdy, którą ja używam, bo ja tą giełdę znam i to jest Bybit akurat, nie? Nie jest to, każdy ma swoje własne opinie wyrobione na temat różnych giełd na podstawie czasu. Moja jest w tym momencie taka, więc tak mówię. Była kiedyś inna, więc aktualizacja swoich opinii do czasu, w którym jesteśmy. Więc na giełdzie Bybit pod derywatywami na samym dole mamy coś takiego jak demo trading. I kiedy klikniemy to demo trading, to zobaczcie, wychodzi tutaj nam informacja start trading z darmowymi i tutaj piszę 100 tysięcy w demo assets.
Więc hej, gdybyśmy to kliknęli i tutaj jesteśmy na Bybit Demo Trading, zauważcie. I wrócić do realnego konta jest bardzo prosto, naciskasz tutaj Start Real Trading i wtedy wracamy do realnego, ale w tym momencie jesteśmy na tym demo tradingu i co? I mamy te same wykresy, te same ceny, bo to wszystko jest pobierane z rynku, przy czym środki, które byśmy tutaj mieli, będą absolutnie, zobaczcie, 127 tysięcy dolarów, będą absolutnie fikcyjne. I teraz tutaj możesz request demo funds, czyli żeby dodać sobie. I teraz powiem Wam o tym, w jaki sposób tradowałem podczas choćby ostatniego turnieju, aby pomnażać swoje środki jak najszybciej. Na derywatach mamy coś takiego jak USDT Perpetual, czyli mamy USDT, tutaj mamy 127 tysięcy USDT i mamy tutaj derywatywy i USDT Perpetual. I teraz wybieramy tutaj trending na przykład, to co jest najbardziej w danym momencie gorące i wybieramy sobie coś, co by nam na przykład, co by nas interesowało i na przykład możemy sobie tutaj wybrać Ape, Lunę czy XRP, cokolwiek w tym momencie jest najbardziej ruchome, czyli najbardziej zmienna cenowa jest wielka, albo wchodzimy na all, albo po prostu zwyczajnie szukamy. I tak jeżeli na przykład zobaczycie mój wczorajszy wpis, tutaj kolega mówi, że pewnie X coś tam longujesz, a ja akurat wczoraj cały dzień sobie shortowałem ARK. I w taki sposób, patrząc, jeżeli coś ponadprzeciętnie wyskoczy do góry, tak jak ARK wczoraj, i wam coś tutaj pokażę, nie wiem, czy akurat ARK tutaj będzie, ale zobaczmy, ARK wczoraj, ok, ARK USDT Perpetual, zobaczcie tutaj, wczoraj nieprzeciętny zysk na ARKu, ponieważ jak widzieliście tutaj, to były moje tutaj wejścia, jedno było 66, zamknięcie 65, co dawało 21% i tutaj dosłownie możemy przetestować z tymi naszymi fikcyjnymi środkami naszą strategię i w sposób, w jaki do tego podchodzimy. A więc To jest wręcz niesamowite, jak dzięki takiemu narzędziu, jak na przykład wyszukiwanie czegoś, co jest najbardziej w danym momencie ruchome lub coś, co wyskoczyło ponadprzeciętnie, ponad stan i na 100% wręcz wróci do pewnych poziomów cenowych, daje nam możliwość procentowo bardzo prawdopodobieństwo tego, że procentowo zyskamy na tym, jest bardzo duże. Więc w taki sposób, po takiej świecy zielonej, zobaczcie, przy takiej zielonej świecy zwykle mamy powrót do bazy, bym tak powiedział. A różnica cenowa jest wręcz olbrzymia, bo zobaczcie tutaj, 17% na wykresie realnie. Gdy użyjemy dźwigni razy 10, masz 170%. Gdy użyjemy dźwigni niższej, masz plus minus. Ale to są niesamowite, niesamowite, że tak powiem, okazje w tym właśnie tradingu. Więc ja będę o tym więcej jeszcze dyskutował na naszej grupie telegramowej. Zresztą link do grupy telegramowej macie w opisie pod filmem, tak samo jak i do giełdy Bybit link macie w opisie pod filmem. I spróbuję na grupie tej naszej telegramowej bardziej, że tak powiem, się tutaj udzielać i wypowiadać na ten temat, ponieważ chciałbym, aby osoby, które próbują swój trading, ja zwykle mówię o bardzo, bardzo konserwatywnym podejściu do tradingu i to jest dobre podejście na starcie, ale są osoby, które przypuszczalnie chcą przyszarżować, chcą jakieś inne, mają inne założenia ogólnie, wchodząc nawet w trading, i chciałbym, aby również w odpowiedni sposób łapali te swoje cele bez niepotrzebnego ryzyka typu tradowanie na czuja, bo to jest najgorsze coś, co możemy zrobić. A więc tak jak przetestowałem mój tik tak, ema cross plus MACD, przecięcie się i wejście w pozycję, niską dźwignię i wszystko z tym związane, co daje bardzo duże prawdopodobieństwo zysków, szczególnie jeżeli mamy stop loss na zielono i tak dalej. Tak samo tą strategię, gdzie właściwie łapiemy ponadprzeciętne ruchy po to tylko, aby później rynek, weryfikując ten ruch, złapać tą weryfikację. O tym będziemy mówić. Jeżeli jesteście na Telegramie, a nie macie możliwości komentowania, to znaczy, że musicie napisać bezpośrednio do jednego z adminów o włączenie Wam możliwości komentowania na grupie, ponieważ z automatu wszyscy mają wyłączoną możliwość komentowania. Jeżeli napiszecie o pozwolenie na komentowanie bezpośrednio do admina, puścić wiadomość, no to was admini będą odblokować. Piotr Heksykanin plus Siwy DB, tam jest dwóch adminów i możecie do nich się zwrócić o możliwość odblokowania was. Teraz w ten sposób dyskutując, mam nadzieję, że w odpowiedni sposób, z zachowaniem pewnych standardów, które jakby przechylają szalę prawdopodobieństwa zyskownych trade'ów na naszą stronę, zachowując to wszystko, wiele osób będzie miało odpowiednie przy tym wyniki, więc w taki sposób na to patrzę i chciałbym, aby to było w ten sposób rozgrywane. Gdy popatrzymy jeszcze raz na trending i na przykład Ape. Ape również wczoraj miał tutaj bardzo dużą okazję na takie podobne zyski i zobaczcie tutaj. Również gdybyśmy tak popatrzyli, to sporo tych takich shortowanie tych takich jego wyskoków dawało sporo zarobić. Nawet w ostatnich tutaj godzinach, zobaczcie, ostatnie 2 godziny mamy tutaj całkiem niezły ruch. Jedną rzecz, co bym proponował, to jest oczywiście demo trading, więc tutaj można również przetestować swoją wiedzę na temat narzędzi lub też narzędzia. Na koncie realnym absolutnie nie używamy crossa, używamy tylko i wyłącznie środków, które mamy w pozycji, więc to jest jedna rzecz. Na koncie realnym mamy również dźwignie, które są bardziej dopasowane do naszego ryzyka, więc w taki sposób bym to, zresztą zobaczmy tutaj, wrócimy do naszego realnego konta i zobaczcie, jak ja tutaj mam to ustawione. O, proszę, tu już mi cross włożyło, a więc nie dajemy crossa, wyizolowane środki i dźwignię pyk, pyk, proszę. I już jesteśmy, o tutaj 4, 6, 7, 5, dajmy sobie. I już proszę, i już jesteśmy. Wtedy tylko i wyłącznie środki, które włożone są w pozycji, są narażone. Dźwignia 5, po to, aby nie takie nagłe, niezaplanowane przez nas świeczki, a wręcz knoty nie kasowały nam pozycji i wtedy spokojnie już sobie tutaj lecimy. Więc Tak jak mówię, link do grupy macie pod spodem, możecie pytać i dyskutować i dzielić się tą swoją wiedzą na temat, który Was interesuje, jak i Waszymi odczuciami, doświadczeniami, a następnie przejście z jednej zakładki do drugiej, czyli z konta demo na konto realne, no to oczywiście już po zaznajomieniu się ze wszystkim, co powinniście wiedzieć, zanim zaczniecie ryzykować swoje własne środki. Więc tak to wygląda. Fajnie jest sobie spokojnie czekać na to, co się wydarzy w świecie krypto. Wiem, że tutaj wiele osób w różny sposób podchodzi i komentuje. I właśnie to jest nawiązanie również do jak, dlaczego, kto, tokenomia, dystrybucja, jeżeli chodzi na przykład o Pulse Chaina, ekosystem, o to, co się tam dzieje. Ostatnio, nie wiem, czy widzieliście, jeszcze na koniec wam powiem taki żart. Ktoś zhakował konto Trumpa syna i wrzucił takiego tweeta. Richard Heart jest niewinny i kiedy ja zostanę prezydentem, to spalę SEC. No, oczywiście ten tweet został szybko usunięty, ale jakby nie było, no, ktoś tutaj niezły żart pocisnął. Więc tak to wygląda. I co? I to by było tyle chyba na dziś. Tak jak mówię, jeżeli macie pytania właśnie o ten trading, o ten system bardziej konserwatywny, mniej konserwatywny, o shortowanie nieprzeciętnych ruchów altów, o longowanie ogólnie rynku i nastawianie się do bullrunu lub też w odpowiedni sposób wchodzenie i wychodzenie z pozycji. Rozmawiajmy o tym śmiało na Telegramie. I co? I najważniejsza rzecz, nie być dawcą kapitału, ściągać kapitał z rynku. Ogolmy resztę świata. To jest bardzo proste. Tam jest naprawdę wiele, wiele osób z mentalnością hazardzisty, którzy wchodzą na rynek, więc czego nie? Możemy te środki ślicznie przetransferować na swoje konta. Tego Wam życzę. Na razie, trzymajcie się, cześć.